Mój dzień powszedni wygląda całkiem podobnie. Najpierw zaczynam od szybkiego ogarniania kurnika. Potem siebie, włosy, oko, wiadomo, usta, uśmiech i buziak dla siebie. Tulinko, wstajemy, jest szkoła, króliku. Lunchboxy. Szkoła numer dwa. Telefony, maile, dyskusje, plany, sugestie. Ultra szybkie zakupy, których nie lubię robić, no ale cóż, zobacz, jak szybko mi poszło. Mam, co potrzebowałam, jest i kaweczka, wracamy do pracy. Kalendarz, co dalej, następne, okej, dobrze. Teraz napisać post, rozumiem. I rzecz święta, jeden posiłek wspólny. Ma być smacznie i szybko, bo mam call kryzysowy, którego nie jestem w stanie odmówić. Na koniec dnia wspomóc, wesprzeć. I nadchodzi czas dla mnie. Kręcę loka, wychodzę, resetuję siebie, wyłączam z dnia. Naprawdę, uff, udało się.